Ten mistrz zwie się Po, wspiera go piątka potężna, bo ktoś musi walczyć, kiedy wokół czai, czai się zło.
Hej, cześć, witajcie ludzie. Tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Kung Fu Panda. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie misję, która nazywa się Świątynia Wudan. Ja najpierw przed rozpoczęciem kolejnej misji oczywiście kupię sobie jakieś ulepszenia. E, sądzę, że teraz zaczniemy ulepszać nasz blok, e, nasze blokowanie. Sądzę, gdzieś tak, no do trzeciego poziomu starczy na razie. Co jeszcze? Szarża to nie. A w sumie tak, szarżę jeszcze sobie ulepszę o dwa poziomy. No dobra, w sumie to by było na tyle tego kupywania, więc następny poziom.
Wojownik Smoka uratował góry Wudan i święte relikty. E, z pomocą mistrza Shifu, oczywiście. Ale goryle ciągle były groźną bandą. Nie mieli już swojego wodza, ale nie zamierzali się tak łatwo poddać. W sumie było dużo bardziej prawdopodobne, że przystaną teraz do Tai Lunga. Mistrz Shifu wiedział, że czasu jest mało. Musiał zadbać, by relikty i coraz wspanialszy wojownik Smoka dotarli do pałacu, aby przegrupować się z piątką.
Zdradzieckie wody. O, aż ciarki normalnie przechodzą po plecach. <laughs>
A, mistrzu Shifu, daleko jeszcze do tego pałacu?
Jeden krok bliżej niż przy poprzednim pytaniu.
Hej, co to?
Kłopoty.
To tylko stary most. Nic nie widzę.
Dlatego, że nie patrzysz. Gdybyś patrzył, to zobaczyłbyś gęś.
Jaka gęś? A! A!
Czekajcie! Może wy pomożecie? Gang paszczaków zajął wyspę Pagody! Przetrzymują innych jeńców!
Hmm, rozumiem, że ty oraz mistrz Żuraw obezwładniliście ich wcześniej i przywróciliście porządek.
To my, mistrzu, ja i Żuraw uratowaliśmy te małe, śliczne żółwiki i totalnie skopaliśmy tyłki paszczakom. Żałuj, że tego nie widziałeś.
Zatem dobrze. Możesz iść pierwszy. Ja zabiorę relikty w bezpieczne miejsce i spotkamy się na wyspie. Ruszamy natychmiast.
Znowu sami, no dobra.
Uratuj uwięzionych wieśniaków i spotkajmy się nad rzeką.
He, wieśniaków, wieśniaków, ile? No, czterech wieśniaków musimy uratować, na razie jest nasz główny cel. Dobra, więc sądzę, że możemy ruszyć dalej. Znaczy przed siebie w sumie. A, w sumie powinienem pójść po tamten zwój, cholera. No to muszę się niestety wrócić. Zobaczymy, co tutaj jest.
Atakuj podczas skoku, by uderzać przeciwnika z powietrza.
No dobra. Atakuj z powietrza, tak? Znaczy z wyskoku. Okej, kolejny zwój.
Gdy znajdziesz się w pobliżu latarni, one gasną. Używaj ich, by zapamiętać, gdzie już byłeś.
No to w sumie to jest takie przypomnienie z y, misji, w której ratowaliśmy te jajka. Dobra, dobra. Na razie sobie pójdziemy tam, zobaczyć co jest. Tam widzę, że jeden wieśniak chyba się znajduje. Znowuż te lilie i jeszcze więcej paszczaków. Teraz już wychodzą one z wody, jak mogliście zauważyć, i atakują z, wo z wody. Okej, chyba... Wow, ale bym wpadł. No dobra. Eee, dobra, dobra. Tutaj widzę pierwszego wieśniaka. Na czterech.
Juhu! Jestem wolny!
Też się cieszę. <laughs> Okej. Eee, no więc cóż, teraz możemy się wrócić. Spadaj. Idź mi stąd. <laughs> Genialne to było. Dobra, więc co, co mamy za zadanie ogólnie? Musimy na razie wysadzić te jakby takie wieżyczki, w których znajdują się paszczaki. Tych wieżyczek jest bodajże trzy albo cztery, już nawet nie pamiętam, widzicie? Dobra, dobra. Teraz tędy. Tam będzie pewnie kolejna wieżyczka do zniszczenia. Cały czas trzeba skakać, żeby do tej wody nie wpaść. Dobra, widzę kolejna bomba. A, trafię. Okej. Teraz tak, sobie tędy pójdziemy może. Okej, to jest taki nowy przeciwnik, który w sumie tylko i wyłącznie rzuca, jakby to powiedzieć, fajerwerkami, dynamitem, nie wiem. Jego ogólnie nie możemy niestety zabić, on może w nas tylko rzucać. Musimy przed nim tak jakby uciekać. Okej. Kolejna latarnia ugaszona. Widzę tutaj kolejną bombę do rzucenia. Okej. Tak, tam jest kolejny wieśniak, więc mu może pomożemy. Tego paszczaka aktualnie sobie oleję. No i drugi wieśniak ocalony. Ależ się cieszy. No dobra, teraz tędy. Ale z czego skakania? Kolejny wieśniak tam jest. A, to skubaniec, nieźle mnie teraz zaatakował. Eee, zaraz, zaraz, bo tam jest jeszcze jedna wieżyczka do zniszczenia. Ja nie wiem czy... A w sumie dobra, na razie sobie skoczymy.
Hmm, cieszę się, że jesteś. Wreszcie ci się udało.
Hej, miałeś łódź. Całe to skakanie nie jest takie proste, jak wygląda, nie?
Ha, tego jestem pewien. Teraz chodź tu odeprzeć atak krokodyli. Potrzebują mnie gdzie indziej.
A, dobra, mistrzu Shifu, już się robi... Obrona!
Upewnij się, że w pagodzie nie ma już więźniów. Potem spotkajmy się nad rzeką.
Szach! Czas spróbować pazurów pandy, paszczury! Ua!
No dobra, chodźcie do mnie. To ja sobie może użyję tego brzucha. No, nie, nie wyszło. Może na tym mi się uda. Też się nie udało. Znowu się nie udało, kurde. O, teraz się udało. Świetny ten atak jest. Dobra, uwolnię cię, wieśniaku.
Wolność!
trzy na cztery. Plus jeszcze zniszczyłem sobie wieżyczkę. A, nie udało się. Rzucił we mnie dynamitem skubaniec, ale chyba... No nie, no pokonałem go. Dobra, dobra, co my to jeszcze mamy? Na tej całej wysepce. W sumie na górze znajduje się rzadka moneta.
Gratulacje!
Tak, okej. No to w sumie tyle, jeżeli chodzi o tą całą wyspę. Naprawdę wielka jest, wielka była. Ech, no dobra. E, teraz sądzę, idziemy po kolejnego już czwartego wieśniaka, który znajduje się tam. Nie wiem, czy go zauważyliście. Ja w każdym bądź razie go widziałem. Tak, tutaj jest nasz ostatni wieśniak do uratowania. Tylko zaraz, zaraz, tam też coś się znajduje, tam też mnie nie było, więc sądzę, że najpierw się wybiorę tam. No znowu ten, co rzuca tymi fajerwerkami, czy tym ładunkiem wybuchowym. Tam coś musi być, albo w sumie nie, tutaj już chyba byliśmy, bo widzę, że latarnie są pogaszone, więc sądzę, że możemy chyba się stąd wynosić i iść po e, czwartego już wieśniaka. Dobra. A się kurde, przyczepiają do mnie te paszczaki. Dobra. Idę po czwartego wieśniaka. Tam widzę już kolejną rzadką monetę.
Jestem wolny!
No i w sumie
To już wszyscy wieśniacy.
teraz odnajdź Shifu. No dobra, odnajdę Shifu. Czyli tak, wieśniaków uratowaliśmy. Teraz musimy odnaleźć Shifu. No okej. Kolejna latarnia zgaszona. No przyjdziesz tu, przyjdziesz tu? Chyba nie przyjdzie. Dobra, no to ja się teraz wybiorę po rzadką monetę. Bo w sumie szkoda mi by było jej nie zebrać.
Gratulacje!
Okej, druga rzadka moneta. Plus paszczak do pokonania. Okej.
Teraz tak, co ja tu widzę? Krótka droga i dłuższa droga. Ja oczywiście wezmę sobie... A, i dłuższą drogę chciałem wziąć.
To już wszyscy wieśniacy.
No to już słyszeliśmy. Eee, chcę wziąć sobie dłuższą drogę, gdyż po prostu chcę zebrać monety. I tutaj niestety znowu muszę iść, żeby te monety powyzbierać. Także teraz e, upadek do, e, nie, wpadek do wody nie wchodzi w grę, bo mi się szczerze mówiąc nie chce powtarzać. Okej. Teraz na tą lilię. Jest dobrze. Dwie drogi. A w sumie to jest obojętne, którą teraz pójdę. No i jesteśmy już przy Shifu.
Nieźle. Rozumiem, że gang paszczurów został wreszcie rozbity.
Totalnie. Błagali, bym nie używał techniki latającego tyłka. I tak jej użyłem. Co dalej, szefie?
Dostałem właśnie wiadomość, że piątka wyruszyła z pałacu pokonać Tai Lunga samodzielnie. Musimy szybko dotrzeć do końca rzeki. I... Uch, nie mów do mnie, szefie, nigdy.
Ajaj, kapitanie. Jasne. A zabrać kanapki na tę podróż?
E, Po lubi irytować mistrza Shifu. <laughs> O matko, dobra.
Użyj swego ciężaru, by sterować.
No, teraz mi to mówisz. E, po prostu prze przechylamy się w e, A i D. Nasz ciężar jest e, na tyle ciężki. Nie, to jest masło maślane.
Steruj łodzią, balansując ciałem.
Nasz ciężar jest na tyle taki, jakby to powiedzieć, masywny, <laughs> że możemy sterować łodzią. Jak widzimy, coraz, e, coraz to nurt jest szybszy. No i oczywiście nie obejdzie się bez paszczaków, które rzucają w nas tym całym dynamitem, czy tym materiałem po prostu wybuchowym. Ajajaj, oberwałem. Dobra, płyniemy, płyniemy. Udało się, uniknąłem tego rzutu. Dobra. <clears throat> Kolejny. A, chyba teraz nawet nie trafił. Kolejnych dwóch. Może się uda? Ach, nie udało się chyba. I jeszcze walnąłem w głaz. Czy w sumie w te skały wystające z wody. A, udało się, udało się. No i dopływamy do końca.
A może bombą?
Piątka kieruje się w odległe i zdradzieckie zakątki gór Wudan, by pokonać Tai Lunga w pojedynkę.
Jej! W pojedynkę? Czemu nie razem, skoro są... A, razem. Świry.
A, to moja wina. Muszę do nich iść, póki jeszcze czas. Ty pójdziesz dalej do pałacu ze świętymi reliktami. Zakładam, że wiesz, którędy iść, tak?
O, cs, absolutnie. Bez problemu. To, ym, tak. Gdzieś tam. Tam gdzieś, tak? Um, nie wiesz zapewne, którędy iść do pałacu, prawda?
No i cóż, kolejna misja zaliczona, sto procent. Super, świetnie, także to było już na tyle tego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, trzymajcie się, na razie.